Witam wszystkich w trzydziestej pierwszej części Let's Play Dragon Age Początek. Jak widzimy, fabuła, akcja, akcja ruszyła nieźle do przodu. Walczymy z tymi pieprzonymi zombiakami. I teraz lecimy pomóc... Yy... Gdzie on cholera poleciał? Jest, jest, jest tu, dobra. Lecimy pomóc na tym skrzydle chłopakom. Dobra, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej. Dobra, zaczynamy zabawę. Widzę, że na full. O.
Nigdy nie lubiłam tej części.
Okej. Dobra. Ty, moja droga, chodź może trochę bliżej. I teraz tego, tego, tego ziomka. O, cholera, znowu lecą.
Tak, oczywiście.
Dobra. Oj, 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 oj. Tu się was troszkę za dużo naroiło. Zaraz oczyścimy troszkę atmosferkę. Tego, tego, tego. Dobra, a teraz tego żywego trupa. Oj, sporo was tutaj się narobiło, naprawdę. Nie tego, to. Dobra. Pora na ciężej sobie coś łykła. Mm. Sten. Dobra, tamten sobie radzi jakoś. Tutaj, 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 chłopacy. Co jest z wami? O, Holender. Fuck. Fuck, uspokój się, dobra. Okej. Dobra, dobra. O, i ten. Łyks, łyksnij sobie, dobra.
Ej, no cholera, ile ich jest? Bez jaj. Aha, tego już zabili, super. Zostaliśmy sami. Dobra, już teraz coraz mniej mi się to podoba. Musimy być teraz bardzo, bardzo wolni i żeby wszystko dokładnie zaplanować. Się nie możemy z niczym śpieszyć, bo to nie ma sensu. Dobra. Okej, tego. Sten, weź sobie to. Ty tak. Ty tak, ty tak. No, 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 no. Nie dajcie się tak do cholery. No i sytuacja zaczyna mi się wymykać spod kontroli lekkiej.
Nie ma dla ciebie nadziei.
Ale oni ciągle tu przychodzą, kurwa. Nie, nie, no odwrót, odwrót, panowie. Odwrót, odwrót. Odwrót tutaj, kurwa. Zapierdalać tutaj. Fuck, kurwa, Sten, co jest z tobą? Nie, nie, nie. To sobie weź. Ty sobie weź to. I ty sobie weź... Dobra, ty nic nie bierz. Dobra, i zaczynamy zabawę na nowo. O, fuck. Dobra. Spokojnie, chłopacy, wytrzymajcie. Wytrzymajcie.
Ujrzysz prawdziwą moc.
Dobra. Teraz tego cwaniaka. Okej, na razie jakoś to ogarnęliśmy, chociaż tam już ze trzech jest chyba, tak?
Czasu wyczerpany.
Gin, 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 tak, masz rację. Dobra. O, dobra, tutaj jest bezpiecznie. Chociaż tam ciągle przychodzą, cholera jasna. Najlepsze jest to, że nie możemy zasejwować. To mnie troszkę martwi. Słabszy okład leczniczy.
Będzie tak, jak sobie życzysz.
Tak, ja sobie życzę właśnie, żeby było tak.
Natychmiast.
Okej. Kurwa.
Dobra.
Dobra, dobra. Wycofać się, wycofać się.
Na ogień.
Kurwa, tutaj szmato głupia.
Niech tak będzie.
Oj.
Jak chcesz.
No i chuj. Cały misterny plan poszedł w piździec. Dobra. Ty sobie weź to. Ty natomiast zaatakuj, ty też napieprzaj. Kurwa, coś się z kamerą spierdoliło. W ogóle nisko kamerę mam strasznie.
Gotowe.
Ty sobie weź e, okład leczniczy. To. Ty pierdolnij z tego, ty z tego, moja złoto. Złotko. Ty tak, dobra. Dobra, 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 na tego, na tego. No już zaraz skończymy, poczekaj trochę.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
No, masz rację. Dobra, tam już są na... Nie, tam jest... Tam jest chyba tylko jeden. Czyżby już był tylko jeden?
Gotowe.
No nie może być. Tylko jeden? Cholera, nie możemy zapisać, no szkoda. Co my tutaj mamy? Czy mamy coś ćwiekłowym? Hmm. Raczej, raczej nic tutaj cennego nie mamy. Z ciekawości zobaczę, bo... Nie, same śmiecie.
Jak sobie życzysz?
Dobra, zabijmy tego ostatniego gnoja. Oj, z wielką przyjemnością. Weź go zabij na strzała.
Dobrze się spisaliśmy.
No i po kłopocie. Chyba wszyscy zabici, co? Mam taką nadzieję. O, jak tam sytuacja? No. Kurwa, ta muzyka jeszcze napieprza.
Nadchodzi świt, a my nadal żyjemy!
O, zajebiście.
Zwyciężyliśmy!
O tak.
Choć za zwycięstwo przyszło nam słono zapłacić, musimy pamiętać, że nie byłoby nas tutaj, gdyby nie bohaterstwo tych zacnych ludzi, którzy stoją u mego boku.
O. I ja też, ja też.
Dziękuję ci, panie. Zaprawdę Stwórca spojrzał na nas życzliwym okiem, zsyłając nam ciebie w najczarniejszą godzinę.
<laughs> Wiadomo. O, <laughs> Dobra. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Pochylmy więc głowy i oddajmy cześć tym, którzy oddali życie w obronie Redcliffe.
No spokojnie.
Murdoch z Redcliffe, burmistrz i ukochany ojciec, oddajemy ci cześć!
Uuu, on nie żyje?
Oddaliście tu życie.
Szkoda.
Idźcie więc ze swym Stwórcą, zaznając spokoju i Jego miłości.
No szkoda, szkoda chłopiny. Niech tak będzie. Zacho- zachowaj ciszę.
Jeśli Stwórca okaże się łaskawy, zadany dziś przez nas cios wystarczy, bym mógł dostać się do zamku i odnaleźć waszego Arla. Strzeż się i wypatruj znaków kolejnego ataku. Wrócimy, gdy tylko będzie to możliwe.
Ej, a ja? Ja nie idę z wami czasami?
Dobrze. Nie mamy chwili do stracenia. Spotkajmy się obok młyna. Tam będziemy mogli kontynuować naszą rozmowę.
Dobra. Ej, nie ma problemu. Awansowaliśmy, zaktualizowano zadanie. Plaga. Redcliffe, zaginiony zamku. No i dobra, i tutaj to wszystko. A teraz przejdziemy do ulubionej części programu, czyli awans postaci. Dzisiaj mam aż dwie postacie. Zacznijmy od kobiety. Powiedz ty mi, ty idziesz w zręczność. Czyli damy ci w zręczność i może spryt. Tak, i w spryt. Eee, do czego nam tu będzie potrzebne? Mhm. A to? To nam się chyba bardziej przyda, tak mi się wydaje. Dalej. E, Bart, co to nam daje? Odwrócenie uwagi. Nie, to nie. O, to spryt aż tyle wymaga. Sprytu, łucznictwo, łucznictwo. E, w tym trybie łucznik... To może być fajne. Łotrzyk, ruch w walce, zabójcze uderzenie. Nie, weźmy sobie włócznictwo, bo ona w końcu idzie w włócznictwo. To nam się przyda. Dobra. Tak, tak, droga, drogi ko... <laughs> Dro, droga, droga moja złotko. To jest to? Druż... Nie, to już było wcześniej. Dobra. Teraz do naszego głównego wojownika. Powiedz mi, synku, w co ty chcesz iść? Może damy ci w siłę troszkę. I w siła woli odpowiada. Tak, w To może się przydać. Siła woli, ok. Co my chcemy tutaj dalej iść? Dobra, to nam się na pewno przyda. Pytanie, co teraz? Co teraz? Zręczność, zręczność. Cholera, mogłem iść w zręczność. Wstecz, wstecz. Oddawaj mi te dwa punkty i dajemy w zręczność. Tak jest. Tutaj tak. Tutaj tak. Co to jest? Hmm, tutaj dwadzieścia osiem. E, postać nauczyła się przechodzić zwinnie z jednego ataku do kolejnego. Tak, myślę, że to mi się przyda na pewno. To wszystko. Coś się zmieniło tutaj? Oczywiście. E, Pęd i oku... Dobra. Nie, no cholera, nie chciałem tego brać. Wyglądamy jakoś inaczej, nie. Dobra, e, idziemy do tego młyna. Już chyba nas tutaj nic więcej nie czeka ciekawego. Więc... Więc, więc pomyliłem drogi i źle poszedłem. <laughs> Nie, no dobra, idziemy do tego młyna. Chyba nie chcemy tam z nimi gadać. Co oni mają tam nam do powiedzenia? W sumie nic. Aj, mam nadzieję, że będzie trochę prościej w tym zamku, chociaż wątpię. Pewnie będzie jeszcze większy opór. Ale w końcu nie idziemy tam sami. On chyba też ma tam swoich ludzi. Może odkryjemy coś ciekawego, może okaże się, że ktoś przeżył i tam się okopał w tym zamku. W sumie to by było dosyć fajne, ale... Zobaczy się, wszystko się zobaczy.
Smutne, że zginęło tak wielu ludzi. Pozostanę tu.
Dobra, pozostaniesz tu, spoko. Pogadajmy z tym za to Benem, czy Banem, Tegenem.
To dziwne, jak spokojnie zamek wygląda z daleka.
O, fajna tarcza.
Można by pomyśleć, że w środku nikogo nie ma. Nie powinienem opóźniać spraw.
No, zdziwimy się chyba.
Miałem plan, aby wejść do zamku, gdy wioska byłaby już bezpieczna. W młynie jest tajne przejście, do którego dostęp mają tylko członkowie mojej rodziny.
No to i ruszamy.
Nie miałem pojęcia, co się w nim kryje i nie mogłem porzucić mieszkańców wioski. Co by było na oddech stwórcy.
Co jest? Co jest, co jest, co jest, co jest?
Teagan, dzięki niech będą stwórcy, ty żyjesz!
Ktoś ty?
Izoldo, ty żyjesz. Jak? Co się stało?
Kim wy jesteście?
Nie mam czasu na wyjaśnienia. Jak tylko zobaczyłam, że bitwa dobiegła końca, wymknęłam się z zamku. Niedługo muszę tam wracać. I chcę, żebyś poszedł ze mną, Teaganie.
O co tu chodzi do cholery?
Tylko ty.
Zasadzka.
Co? Ja... Co to za mężczyzna, Teaganie?
Nieważne.
Pamiętasz mnie, pani Izoldo, prawda?
Alister? Ze wszystkich... Co ty tu robisz?
<laughs> Zaskoczona? Chyba tak.
To szkorzy strażnicy, Izoldo. Zawdzięczam im życie.
O, no właśnie.
Proszę o wybaczenie, ja...
Troszkę grzeczniej do cholery.
Wymieniłabym uprzejmości, ale w tych okolicznościach...
Lady Izoldo, proszę. Nie mieliśmy pojęcia, że w zamku pozostał ktokolwiek żywy.
No właśnie, co się dzieje?
Wiem, że potrzebujecie lepszego wyjaśnienia, ale nie wiem, ile mogę wam powiedzieć.
O co chodzi? Dlaczego musisz wracać?
Teaganie, w zamku szaleje straszliwe zło. Umarli budzą się i polują na żywych. Odpowiedzialny za to mag został pochwycony, ale koszmar nadal trwa.
No to gdzie jest ten cholerny mag?
I wydaje mi się, że Connor popada w obłęd. Przeżyliśmy, ale on nie chce. Musisz mu pomóc, Teaganie.
O.
Jesteś jego wujem. Możesz przemówić mu do rozsądku. Nie wiem, co jeszcze można by zrobić.
Nic, musimy prędko z-, co zrobić. Właśnie, co z nim?
Tak. Na razie, dzięki niech będą stwórcy, utrzymywany jest przy życiu.
No to to jest bardzo dobra wiadomość.
Utrzymywany przy życiu? Przez co?
No.
Coś, co wypuścił na wolność ten mag, pozwala żyć Emonowi, Connorowi i mnie. Inni nie mieli tyle szczęścia. To coś zabiło wielu ludzi i zmieniło ich ciała w chodzące koszmary.
No, zauważyłem, <laughs> że troszkę zrobili się agresywni.
A gdy skończyło z zamkiem, uderzyło na wioskę. Chcę mieć nas żywych, nie wiem tylko po co. Pozwoliło mi przyjść po ciebie, Teaganie, bo błagałam i mówiłam, że Connor potrzebuje pomocy.
No, dziwne trochę. Musimy coś zrobić. Właśnie, co to za mag?
To chyba jakiś szpieg, jeden ze służących. Odkryliśmy, że podtruwał mojego...
Emon został otruty?
No, tak myślałem.
Mag twierdzi, że wynajął go agent Teyrna Loghaina. Może jednak kłamać. Nie mam pewności.
Ech. Właśnie, też mi się to wydaje.
Ja wypraszam sobie. To bezczelne oskarżenie.
Tak? No właśnie.
Złowroga siła wzięła na zakładników mojego męża i syna. Przyszłam po pomoc.
No i tylko jego chcesz tam ściągnąć?
Czego jeszcze ode mnie chcecie? Teaganie, nie mam wiele czasu.
Bardzo ciekawe.
A co jeśli już uznało, że je zdradziłam? Może zabić Connora? Proszę, chodź ze mną. Mam błagać.
Oj, nie błagaj. Dość tych pytań, musimy zdecydowanie coś robić dalej.
Ja nie wiem.
Och, nie mogę pozwolić, by skrzywdził mojego Connora.
No, to już słyszeliśmy.
Tiganie, musisz ze mną iść, błagam!
No właśnie, dlaczego tam musi iść?
Dla dobra Connora ja obiecałam, że wrócę szybko i tylko w towarzystwie Tigana.
Ale co on takiego zrobi? Tam pomoże jakoś? Uleczy go w magiczny sposób czy coś?
Tiganie, wiem, że możesz rozkazać swym ludziom, by poszli za mną, kiedy będę wracać do zamku. Błagam cię, nie rób tego. Pomyśl o Con...
Oj.
Król nie żyje, a mój brat jest nam teraz potrzebny bardziej niż kiedykolwiek. Wrócę z tobą na zamek, Izoldo.
Och, dzięki niech będą stwórcy. Dziękuję ci, Tiganie. Dziękuję.
Szczerze mówiąc, nie jestem pewien.
<laughs> No właśnie, czy to jest dobra decyzja?
Nie mogę pozwolić, by Izolda wracała w pojedynkę. Może zdołam pomóc Connorowi albo Emonowi. Może to rzeczywiście pułapka, ale mówimy tu o mojej... Nie łudzę się, że sam zdołam poradzić sobie z tym złem.
No dobra.
Izoldo, możemy cię na chwilę przeprosić? Musimy porozmawiać na osobności, nim wrócę z tobą na zamek.
No, spieprzaj troszkę.
Proszę, pośpieszcie się.
Bo chcę się dowiedzieć, gdzie jest to tajemne przejście w młynie.
Będę czekać przy moście.
Bo na pewno mi o tym chcesz powiedzieć. To już jest na stówę. Pewne.
Oto moja propozycja. Wejdę do środka z Izoldą przez tajemne przejście. Można je otworzyć moim sygnetem.
Aha.
Może zrobię tak. Odwrócę uwagę zła, które kryje się w środku i zwiększę twoje szanse na przedostanie się niezauważonym. Co ty na to?
Dobra, co dokładnie mam w środku zrobić?
Niestety nie wiem. O tej nikczemnej potędze wiem tyle. Serpert i jego ludzie mogą pilnować wejścia do zamku.
Hmm.
Jeśli uda ci się otworzyć bramę od wewnątrz, wejdą do środka i udzielą ci wsparcia. Chyba nie ma tu nikogo innego, kto mógłby ci pomóc. Jeśli zdecydujesz się nie iść, sam będę musiał zrobić co w mojej mocy. Oto mój sygnet.
Dobra.
Za jego pomocą można otworzyć drzwi we młynie. Bez względu na to, co postanowisz, najważniejszy jest Emon. Jeśli okaże się to konieczne, po prostu go stamtąd zabierz. Izolda, ja i wszyscy pozostali nie jesteśmy niezastąpieni.
Spoko. Właśnie dla mnie też Emon jest bardzo ważny. Jak tam nie... Właśnie, u- uratuję was wszystkich, a co?
Jesteś dobrym człowiekiem. Stwórca spojrzał na mnie życzliwym okiem, gdy przysłał cię do Redcliffe.
Pierdyknę sobie i koniec. Oj, tak.
Więc wyślemy go tak po prostu razem z tą kobietą? Wydaje mi się to bardzo niebezpieczne.
No mi też śmierdzi na kilometr.
Jeden głupi plan po drugim.
Sten!
Nie mogę tu dłużej czekać. Pozwól, że cię pożegnam.
Sten, naprawdę, nie, już nie wkurzaj mnie. E, przedostań się do zamku Redcliffe. Tak. Zaraz to zrobimy. Czy z tobą możemy pogadać?
Dan wolał tak czy inaczej.
Chyba nie bardzo. Pytanie mnie ciekawi, jak z tym jest doświadczeniem. Dziewiąty poziom, dziewiąty. Wszyscy są na dziewiątym. A nie, ona jest już na dziesiątym. Sten zaraz nam awansuje. Okej, chodźmy do tego cholernego młyna. Eee, Chociaż tak, to jest tutaj ukryte przejście, ale to sobie zostawimy na następny odcinek. Taką niespodziankę. No, sporo zrobiliśmy w tym odcinku. Obroniliśmy wioskę. Dowiedzieliśmy się o tajemniczym przejściu, więc jest całkiem nieźle. Myślę, że mi nawet dzisiaj dobrze poszło, bez żadnego większego faila. Przede wszystkim mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, więc wiecie. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!